Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na trening czytania metodą sylabową. Dzisiaj spotkanie z sylabą da. A więc kciuki w górę, czyli like i rozpoczynamy trening. Przed nami wyrazy rozpoczynające się sylabą da, wyrazy dwusylabowe, takie jak danie, daszek, daszek od czapki, chłopiec o imieniu, no właśnie, Dawid albo Darek, a może Daniel? Dary i daje. Danie. Da, nie. Ten wyraz składa się z dwóch sylab. A teraz daszek. Daszek. To również wyraz dwusylabowy. A Darek? Darek. Dawid? Dawid. A może Daniel? Daniel. Każdy z tych chłopców miał imię zbudowane z dwóch sylab, gdzie pierwszą sylabą była sylaba da. Podzielmy na sylaby i wyklaszczmy wyraz dary. Dary. A wyraz daje? Daje. Dachówka. Wyklaszczmy. Dachówka. Daleko. Daleko. Da. Jak na imię może mieć ta dziewczynka? Może Danusia? Danusia. A czy sylaba da może znajdować się na końcu wyrazów? Oczywiście. Popatrzcie na przykłady. Woda, broda, buda, pada. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Najpierw woda. Woda. Teraz broda. Broda. Tym razem buda. Buda. A pada? Pada. Spójrzcie na przykłady. Szuflada, jagoda, lemoniada. Wyklaszczmy sylaby w wyrazie szuflada. Szuflada. Tym razem wyklaszczmy sylaby w wyrazie jagoda. Jagoda. Tym razem wyklaszczmy sylaby w wyrazie lemoniada. Lemoniada. Bardzo długi wyraz. A da na końcu tego wyrazu.
A jaki wyraz powstanie przez połączenie dwóch sylab? Sylaby da i sylaby ma. Jest to wyraz dama. Da, ma. Dama. A co to za wyraz, gdzie pierwszą sylabą jest sylaba da, a drugą sylabą jest sylaba ta? Jaki wyraz powstanie z połączenia tych dwóch sylab? Da, ta. To jest data. Sylabę da możemy spotkać zapisaną na dwa sposoby. Albo będzie to zapis za pomocą małych liter, albo sylaba da może rozpoczynać się wielką literą. Mimo tego, iż zapis jest różny, brzmią te sylaby dokładnie tak samo, po prostu da. Teraz spróbujmy odczytać sylaby zapisane białym kolorem, a następnie te zapisane kolorem czarnym. Zacznijmy od białych sylab. Pozwólcie, że najpierw przeczytam ja, a po mnie powtórzycie wy. Da, ma, ta, ma, da, ta. Tym razem przeczytajmy sylaby zapisane kolorem czarnym. Da, ma, ma, ta, ta, ma, da, ta, da, ma, da, ta, ma, ta, ta, ma. Przyspieszmy troszkę tempo czytania. Przeczytajmy ponownie najpierw sylaby zapisane białym kolorem. Czytajcie równo ze mną. Da, ma, ta, ma, da, ta. Teraz czytajcie równo ze mną w szybszym tempie sylaby zapisane kolorem czarnym. Da, ma, ma, ta, ta, ma, da, ta, da, ma, da, ta, ma, ta, ta, ma. Pora na odczytywanie wyrazów. Najpierw będziemy odczytywać je powoli, a ponownie odczytamy w przyspieszonym tempie. Zaczynamy. Dama, mata, tama, data, dama, data, mata, tama. A teraz przyspieszmy nieco tempo. Czytajcie razem ze mną. Dama, mata, tama, data, dama, data, mata, tama.
Spróbujmy teraz odczytać zdania. Są to zdania zapisane za pomocą wyrazów i obrazków. Zaczynamy od pierwszego. Ta dama siedzi. Ta dama idzie. Ta dama ma kapelusz. Ta dama ma parasol. Przeczytajmy raz jeszcze wszystkie zdania. Ta dama siedzi. Ta dama idzie. Ta dama ma kapelusz. Ta dama ma parasol. Kochani, trening czytania metodą sylabową poza nami. Dzisiaj gościła u nas sylaba da. Kolejne odcinki to będzie trening pisania oraz spotkanie z następną sylabą. A dziś pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie o lajku. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, miłego dzionka. Pa, pa!